Dzień dobry, szanowny panie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
O cholera, Jarek, a co ty tutaj robisz?
No, jak to co, rudzielcu? Dorabiam do emerytury diety poselskiej i uposażenia.
Wstydziłbyś się. Masz tyle kasy, a zabierasz miejsce pracy jakiemuś biedakowi.
Nieprawda. Wciąż mi brakuje, bo za twoich rządów wszystko jest bardzo drogie.
Co ty, karakanie, opowiadasz? Na pewno dużo odkładasz.
Tak. Odłożyłem już zakup nowych butów i dentystę. Czego tu w ogóle chcesz, zdrajco?
Yy, chciałem kupić jakiś smaczny pumpernikel, ale od ciebie to ja nic nie wezmę.
Jedź sobie do Niemiec, tam na pewno dostaniesz za darmo.
Wolę od nich niż od ciebie. Tutaj na pewno jest mnóstwo sierści tego twojego zapyziałego kocura.
Wynoś się, rudy, bo cię psem poszczuję. Tutaj sprzedajemy jedynie polski chleb.
Mały zgorzkniały krasnal, żegnam.